Dzień dobry, dzień dobry, kochani, przy porannej kawce z kłaczkiem, a nawet z kilkoma kłaczkami. Dziś sobota, a ja jeszcze z kubkiem kawy w dłoniach zobaczyłam coś, co zatrzymało mnie w miejscu. Właśnie ten widok. Na moim stoliku kawowym, wśród roślin, filiżanek, bibelotów i kolorowych miseczek z Bolesławca siedzia, siedzą dwa maleństwa, Muffinka i Marcepan. To jest Muffinka ta z ciemnym noskiem, a ten z jasnym to Marcepan. Patrzyły na mnie swoimi ogromnymi, jeszcze dziecięcymi oczkami, jakby same chciały powiedzieć: jesteśmy tu, patrz na nas, na ten cud, który dzieje się, dzieje się na twoich oczach. Poranne, jesienne słońce wpada przez okno i zalewa wszystko takim niesamowitym złotem. Promienie przechodzą przez liście zielonych roślin, oświetlają porcelanę i szkiełka, podkreślają kształty bibelotów, malują kolory. Wygląda to jak scena z obrazu, perfekcyjnie ułożona, a przecież powstała bez planu. I właśnie tam, w samym centrum tego świetlanego teatru, dokazują dwa kociaki. Jakby samo słońce wybrało je na aktorów dzisiejszego poranka. Fantagiro, ich mama, jest cały czas blisko. To jej rytuał. Podbiec, polizać po główkach, pomruczeć coś do ich uszek, odejść na krok, dwa, by pozwolić im próbować, sprawdzać, poznawać. Jej troska jest pełna mądrości, obecności bez nadmiaru, czujności bez przesady, bezpieczeństwo takie podszyte wolnością. I tak właśnie uczą się jej dzieci. Muffinka i Marcepan urodziły się trzynastego sierpnia. Dziś więc mają nieco ponad sześć tygodni. To wiek, w którym świat staje przed nim otworem, a każdy dzień przynosi coś nowego. Jeszcze niedawno chwiały się, jeszcze niedawno chwiały się na łapkach, a teraz z nieprawdopodobną odwagą obwąchują każdy zakamarek stoli, stolika. Uczą się równowagi, czasem spadają, potykając się troszkę o własne łapki, ale po chwili wracają z jeszcze większą determinacją. To właśnie w tym wieku kocięta chłoną bodźce jak gąbka. Każdy zapach, każdy dźwięk, każdy dotyk staje się dla nich lekcją.
Ich rozwój to coś niezwykłego. Dzięki temu, że nie trzymam ich pod kloszem, że nie izoluję od domu jego mieszkańców, uczą się życia takiego, jakie naprawdę jest. Spotykają inne koty, te starsze, dostojne i mądre, które uczą ich kocich manier, cierpliwości i zasad. Madame Flufetka już przejęła rolę ciotki nauczycielki. Patrzy z dystansem, czasem pomrukuje, a czasem pozwala, by maluszki wdrapały się jej na puszysty ogon. W ten sposób uczą się hierarchii, komunikacji i tych kocich granic. A przede wszystkim kociego języka. Uczą się też od psa, mojego Baloo, choć dziś zamiast obserwować scenę na stole, pobiegł do ogrodu, gdzie goni wiatr i chyba własne myśli. W innych chwilach jest dla kociaków ogromną atrakcją. Jego zapach, jego wielkie łapy stukające po, o podłogę, jego spokojne, a jakże silne westchnienia. To wszystko maluchy poznają, oswajają się, budują poczucie, że świat nie kończy się na ich mamie, że w tym świecie są jeszcze takie wielkie stwory jak Baloo. A Baloo uczy ich odwagi i tolerancji. Dzięki niemu nie będą bały się psów w przyszłości, nauczą się je rozumieć, rozpoznawać i dogadywać się z nimi. A Marcel, mój królewski papuzi lokator, też ma w tym swój udział. Choć dziś zamilkł, patrząc na te, patrzy na tę scenę uważnie, jakby i jego oczarowało to poranne słońce. Na co dzień bawi się z nimi na swój sposób. Raz naśladuje moje słowa, innym razem telefon, a kociaki bieg-, biegną za dźwiękiem. To ich pierwsze lekcje ciekawości i reakcji na nowe, czasem nawet bardzo dziwne dźwięki. Dziś jednak Marcel milczy, co było niezwykłe. Jakby on wiedział, że cisza tego poranka jest czymś, czego nie wolno przerwać. Te wszystkie doświadczenia, zapachy, dźwięki, spotkania mają ogromny wpływ na rozwój Muffinki i Marcepana. Dzięki temu uczą się, że świat jest pełen bodźców, ale też pełen przyjaciół, że można ufać, że obok jest bezpiecznie, ale i jest miejsce na odwagę. Że życie nie jest tylko jednym pokojem, lecz całym domem z różnymi istotami, różnymi zapachami, różną energią, no i różnymi kolorami.
Gdyby trzymać je pod kloszem, byłyby może spokojniejsze, bardziej sterylne, lepiej odchowane, ale nie jestem tego taka pewna. Ale nie nauczyłyby się odwagi. A ja chcę, żeby moje kocięta były jak dzieci, które potrafią, potrafią odnaleźć się w tym świecie. Pewne siebie, ufne, ciekawskie, gotowe do nowych doświadczeń. A ja sama? A ja sama powoli wracam do sił. Już poruszam się bez chodzika, bez tej swo- mo- mo- mojej dodatkowej podpory. Jeszcze kuśtykam, jeszcze nie stawiam kroków tak pewnie jak dawniej, ale chodzę. Każdy krok jest dla mnie jak zwycięstwo, jak nauka moich maluchów, które też co chwila przewracają się, ale zaraz wstają. No dobrze, ja się nie przewracam, ale, ale tak mi się jakoś to skojarzyło. Czuję, że razem uczymy się od nowa. Oni życia, a ja siebie. Baloo w ogrodzie, Marcel w zadumie, Fantagiro w roli czułej mamy, Muffinka i Marcepan dokazują na stoliku, Madame Flufetka pilnująca porządku, a ja pośród z nich z kubkiem kawy, z kłaczkiem, bo jakże mogło być inaczej, stoję i chłonę tą chwilę. Chwilę, w której dom zamienił się w teatr, a codzienność staje się bajką. To właśnie takie poranki uczą mnie, że szczęście nie ma wielkich fajerwerków. Szczęście to promień słońca na liściach, zapach kawy, ciche mruczenie i świadomość, że obok mnie toczy się życie. Piękne, kruche i prawdziwe. I tego samego życzę Wam, moi mili. Niech i Wasze dni wypełnią się chwilami, które zatrzymają czas. Niech, niech spotka Was dziś coś, co sprawi, że uśmiechniecie się tak jak ja, patrząc na ten obrazek, na maleńką mufinkę słodkiego marcepana dokazującego na stoliku. Niech Wasza sobota będzie malowana światłem, spokojem i ciepłem, tak jak dziś tutaj, w moim zaczarowanym kociogrodzie.